Tylko widzowie, nagrywam to już chyba piąty raz. Yy, bo słabo, słabo filmy wyszły, chyba byłem pięć sekund na, na, na wyspie. Yy, więc jakby co, to jest Filipek na Discordzie, składa rakietę, yy, gramy tryb na bogato, jest walka o kanion kamienic, w Daily, Daily, Daily Bugle było odzyskane, tutaj ten sotek z Daily Bugle się położył i prawdopodobnie y, siódemka wygra i to jest tylko, ty, tylko tyle, ile mam do, do, do powiedzenia. Chciałem się szybko wyrobić. Dziękuję. Oklaski może? Filip, oklask.
Brawo. E,
Brawo. U. W sumie nie wiem, za co masz klaszczeć. A, zapomniałem o jednym widzowie. Pamiętajcie o łapece w górę i subskrypcji. Musiałem to powiedzieć. Musiałem to powiedzieć.
ok.
Filip. Filip. Musiałem to, to powiedzieć, przepraszam.
Okej.
Staję się, staję się osobym youtuberem, tak? Więc proszę nie marudzić. Ja już tu widzisz, staję się taki, że już zebrałem łapeczki w górę do zasięgu. Pamiętajcie, jedna łapeczka w górę, to, to, to ten, to y, Filipek będzie częściej na filmach.
Kisiel.
Tak, dobra? Będziesz, będziesz częściej na częściej.
Ok.
O, widzisz, widzicie? Mówi ok. Więc zosta- zostawcie łapeczkę w górę. A przy okazji wiem, że wasza twórczość wam się podoba i wiem, że oglądacie te, te, te filmy, bo, zosta- bo, bo, bo zostawiliście łapeczkę w górę. Zobaczymy, co tam na, na tym kani- kanionie kamieni, co tam się dzieje już. Pewnie jest to samo, co wcześniej pewnie, moim zdaniem. Więc się widzimy już na kanionie kamienic, nie będę przedłużał tego filmu. Dla mnie to jest zmieniutkie, a dla was to jest teraz. Dla was to jest sekunda, a dla mnie... Kurde, co to, co to są za posągi niby? Jakieś, nie wiem. O kurde!
Co jest? Ja tak se stoję, tu jakiś chłop wyleciał. Kanion kamienic, no faktycznie, dobra. Dobra, ucidę stąd, nie ma mnie. Syknęło mi już. To jest takie samo jak wcześniej. Domyśl, domyśliłem się. Mam, mam nadzieję, że czekacie na jutrzejszy filmik sąsiadów, bo wlecieliśmy w podróż. Co nieprawda, Filipku. I tam, i tam był Filipek już.
No.
Filipek. I pa, pa, Filipek jest w pierwszym odcinku i już nawet nie, jest, nie zdąży zobaczyć, co to jest ta seria, bo od razu wylatujemy. I czekaj, który to był odcinek? Czwarty i już wylatujemy. Bo tu robimy sobie, sobie wakacje, ufundował nam, y, sąsiad nam ufundował wyjazd. Wiecie, jak to jest z sąsiadem, zawsze pomoże tam. Sąsiad ma, sąsiad, sąsiad ma pieniądze. My to nie mamy. My, my biedni, ale sąsiad nie. Sąsiad to ma pieniądze. Sąsiad mamy, nie niestety. O, tu jest jakiś ten. O! Dalej. Okej, wycofam się. I udam, że tu nic się nie stało. Chciałam o czymś jakby porozmawiać. Sorry, że tak, może tam coś słyszeliście, nie wiem, czy słyszeliście, albo nie mam podglądu, ale tak dotykałem mikrofon, przedstawiałem, bo nie mam jakiegoś profesjonalnego. Mam mikrofon słuchawek, więc też mnie tak za dobrze nie słychać. Widać. Dobra, wszystko jasne. Też się wyjaśniła sprawa, o co chodziło z tymi niebie nie, niebieskimi paskami. Widzicie, tu, tu już jest, Jezu, teren nasz. Tu jest o. Za chwilę to będzie tak, o, taki teren będzie nasz. O, gdzieś tak, o, tutaj. Szosę Sonkersa gdzieś tak złapie, myślę. I pójdzie tak. Potem może pójdzie na wykrzywione lub kamieniste kino pójdzie.
Zostały mu chyba tylko dwa. No bo jaskinia dowództwa to jest co chwil, ciągle ich. Więc to pewnie myślę, że na koniec zostawią na ostatnią wojnę. I pewnie to będzie jakoś tak na zwiastunie. Albo będzie... O! Tutaj do takich starych już graczy Fortnite. Ym, w sezonie piątym, jak się, jak się zaczynał tak, tak sezon piąty, y, to mieliśmy chyba taką grę, pamiętasz? To był se, se, sezon piąty, czy, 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 czy się gdy kończył ten, ten sezon piąty, bo już nie, nie, nie pamiętam. Czekaj, Filip. Bo już nie, bo już nie pamiętam. Ale jakoś tak?
E, dobra, no ta starzy gracze z piątego sezonu.
No, przepraszam, teraz jest nowy rozdział, przepraszam.
No ta, ale to było... To było trz- pięć rozdziałów temu, gość, znaczy sezonów temu.
Y, może są jacyś gracze, którzy dołączyli teraz? Halo?
No tak, ale... Dobra.
Dobra, no ale niech se będzie. No to tam było takie, że była taka gierka jakby. I może to też będzie taka gierka jak wcześniej. O! Cicha cieśnina, pozdro dla kumatych.
Pamiętasz Piszczałczą Puszczę?
Właśnie, Jezu! Ja byłem, ja, ja byłem zakochany w tej, w tej miejscówce.
Tam zawsze się robi jakieś zadanie.
Tak, było trzeba coś podpalić.
Zebrać drewno.
Zebrać drewno. Ja zawsze tam, tam lubiłam. Jeszcze tam w czwartym sezonie boss był, ten... Wal... Wola... Yy, napiszcie.
Wolverine.
O, dziękuję, Wolverine. Mamy ammo. O, weźmiemy tą dużą, mamy miejsce, to się, to się, to się weźmie. Dobra, teraz lecimy. Jesteśmy w sumie strefie. Więc wytnę wam to, dopóki nie znajdę typa. No chyba, że zaraz, no chyba, że teraz wjadę w tą górkę i, i, znaj, i znaj, znajdę typa. O, czekaj, pojedzie, pojedziemy do jednej miejscówki. O tamtej, tam z przodu. Powinniście wiedzieć, o co z tym chodzi. Tutaj jest garaż. I tutaj jest taka fajna budowla, nie? Której niestety nie zobaczycie w następnym odcinku tej serii. Napiszcie mi, jaka to jest seria w komentarzu z tą miejscówką i z tym domem. Przypnę wam serduszko. O, widzisz, jaki jestem rasowy youtuber. I teraz wam to wytnę. O kurde, strefa. I nawet gdy będę jechał do strefy, bo to i tak nie ma co, co przedłużać odcinka. Więc lecimy.
O! Dwie skrzynki. Pompa. Snajpa. Bierzemy shockwave. W sumie i tak mamy auto. Więc nie wiem po co nam. Dobra, mamy takie fajne białe. Co tam się dzieje? Czekaj, cofnij. Auto! Co tam się... Takie wi widzieliście to? O, tam, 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 tam. To jest taki ogień. Ty, to chyba daily jest. Ty, lecimy na daily. Zobaczymy, co się dzieje, bo fabuła tu się co chwila rozszerza. Naprawdę, fabuła w tym sezonie to przesiąga wszystkie wymagania. Ja w sumie sezon drugi, rozdział drugi chyba, ni chyba nic nie pobije, ale tutaj coś się też fa fabuła bardzo mocno.
Sezon drugi, rozdział drugi był najlepszy.
No, nie grałem wtedy, ale ty grałeś i sam wiesz. Więc słuchamy się tego, co ten. Ja grałem od czwartego sezonu właśnie. Ty, ty tu się czołg pali, co jest? Nie, tam się dalej pali. Patrzcie, tam się opali, widzisz? Widzicie? Tam. Tu nie czołg się pali. Tam, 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 tam się jeszcze pali. Byś mu, tu bym musiał przybliżyć. O, tam jest chłop. Więc tu nie mam co do wycięcia. A, bo w ogóle to jest budowanie. Ja zgubiałem w ogóle, czemu, czemu, czemu on buduje. Dobra, nie będę zbierał tego. Mam też macy, jeszcze mam chyba po sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i sto trzydzieści trzy. Ty, w ogóle to jest ten mój. Ten, co ma na, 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 na mnie cela. No i widzicie? Tak to się robi, widzowie. Coś tam na, na dół bardziej zleciało, bo nie wiem. Nie. Tutaj się wszystko zatrzymało.
Leczymy się, tutaj się tak o podleczymy. Chwileczkę. Ale go ładnie wjechałem w ogóle. Dobra, lecimy dalej. Fragów ma, ma, mamy dopiero jednego fraga, widzowie. To się nazywa prawdziwy pro player. Ty, czemu tu czołg wybuchł, kiedy ja przyjeżdżam? Wszystko jasne, dla, dlaczego miałem tak mało F P S-ów. Dobra. trzydzieści procent wystarczy. Nie, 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 nie. Ja nie mogę. Dobra, widzowie. Zo-, zostawiamy ta, tak jak jest, więc narka i widzimy się w nas-, się w następnym odcinku. W sumie jutro się widzimy. Narka!